Cześć wszystkim, nazywam się Michał Kupiec, Instagram Michael Barber. W zawodzie działam już dwa lata. Klient, który wpada do salonu, dostaje nie tylko zwykłe strzyżenie, ale dostaje także do tego relaks, fajną rozmowę z nami, z barberami, napicie się szklanki whisky, więc traktuję to jako męskie spa. Na pewno chciałbym pokonać Mario Mayera, Wiktora z Poznania, Karola Czarneckiego. Myślę, że wyróżnia mnie precyzja, z jaką wykonuję swoją pracę, ale strzyżenie w ciągu piętnastu minut samo mnie zweryfikuje na ringu.
Zapraszam na rozmowę. O mnie. Karol Czarnecki, Barber House Kraków. Po swojej mamie przejąłem fryzjerstwo damskie, fryzjerstwo męskie. Jest barbering, to lecę w to. Wyzwać chciałbym Magdę z Golorza, a pokonać Maria Majera. Stara szkoła, nowa szkoła. Wszystko to łączę i sam projektuję schematy fryzur oraz podejście czasowe do tej akurat konkurencji. Wiktorze z Poznania, wyzywasz nas, to my zapraszamy Ciebie i widzimy się w Brzegu.